Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj mam dla was do zaprezentowania kilka nowych map na Skywarsach. Mam nadzieję, że przypadną one wam do gustu, ponieważ na mnie zrobiły ogromne wrażenie. A na ten moment ja was zapraszam do oglądania.
I can go to take this off my shoulders. Someone.
Pierwszą mapą jest mapa Wikingowie. Wyspy są rozmieszczone dość blisko siebie, więc nie będzie problemu, aby przedostać się do przeciwnika. Na każdej wyspie rozmieszczone są trzy skrzynie oraz aby dojść na środek nie będzie również jakiegoś wielkiego kłopotu. Okrąg składa się, tak jakby można powiedzieć, z dwóch promieni. Na pierwszym promieniu jest rozmieszczonych 8 skrzyń, 4 przy drzewach świerkowych oraz 4 przy wejściach do centrum środka. Mapa Wikingowie jest stworzona na 12 graczy. Kolejną mapą jest mapa Piramida. Jest ona stworzona na 16 graczy. Wyspy są również rozmieszczone dość blisko siebie. Jest to odległość, myślę, kwestia 5-6 kratek. Możemy również doskoczyć, więc nie będzie problemu. Na każdej wyspie są również 3 skrzynie. Jeśli byśmy nie dostali zadowalających nas itemów, możemy przedostać się również do dodatkowej skrzyni, która leży tuż przed nami. W centrum mapy znajduje się piramida, jest ona zbudowana z piaskowca, jest przyozdobiona również blokami złota. Wchodząc do piramidy, w każdym z czterech wejść jest po jednej skrzyni oraz są umieszczone 4 craftingi, jeden stół do zaklęć. Następną mapą jest mapa Willa. Jest ona stworzona dla 16 graczy i respimy się na wyspie, na której są umieszczone, tak samo jak na poprzednich mapach, 3 skrzynie. Pomocnicze skrzynie znajdują się przy środku na niewielkich wysepkach. W centrum mapy w budynku znajdują się również 4 skrzynie, ale są one umieszczone dopiero na pierwszym piętrze. Natomiast jakby to powiedzieć, na parterze nic nie ma ciekawego oprócz drabinek. Kolejną mapą jest mapa Tropiki. Jest ona stworzona również dla 16 graczy. I po raz kolejny na wyspie znajdują się 3 skrzynie. Mapa jest zbudowana głównie w klimacie takim dżunglowym oraz w centrum mapy znajduje się również wielka budowla zbudowana w starym stylu.
I look at you, you look at me. We both know what this means. I look around, round, turn around.
Tak samo jak przy poprzedniej mapie, wchodząc do budowli, możemy napotkać na naszej drodze 4 skrzynie.
Oh, trapped inside a fairy tale.
Rolling deep.
Kolejną mapą jest mapa Baza. Jest ona stworzona dla 12 graczy i zbudowana ona głównie w kolorach szaro-niebieskich. Po raz kolejny na naszej wyspie znajdują się trzy skrzynie oraz po raz kolejny wyspy rozmieszczone są dość blisko siebie. Przedostając się na środek, wejdziemy na pierwszą warstwę okręgu, w której znajdują się pomocnicze skrzynie. Jedna skrzynia po stronie północnej, południowej, wschodniej, zachodniej oraz po jednej skrzyni przy wejściu do budowli.
This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father. Oh.
Kolejną mapą jest mapa Świątynia. Jest ona stworzona dla 8 graczy. Jak już na samym wstępie możemy zauważyć, wyspy są bardzo daleko od siebie rozmieszczone. I po raz kolejny na wyspie znajdują się trzy skrzynie oraz aby przedostać się na środek, trzeba użyć już trochę więcej bloków. Po środku znajduje się wielka budowla, która ma 8 wejść od dołu. Wchodząc na podwyższenie, znajdują się tam również kolejne 4 skrzynie za filarami.
Treat me like I'm your sidekick, 'cause I watch TV, I see how life is, and it's not easy, but still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, yeah. My nigga, I'm good.
Kolejną mapą jest mapa Opoka, która jest stworzona dla 16 graczy. I tutaj po raz kolejny wyspy rozmieszczone są bardzo blisko siebie oraz w miejscu, w którym zaczynamy grę, zostały umieszczone dwie skrzynie z itemami. Tuż za naszymi plecami jest zbudowany wielki okrąg, na którym znajdują się również pomocnicze skrzynie. Oraz standardowo w centrum mapy znajdują się 4 skrzynie po bokach. No i co? I to na tyle. W tym razie ja wam dziękuję za oglądanie, myślę, że wam odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Jeśli będziecie chcieli więcej takich, jakby to powiedzieć, przedstawień, to śmiało piszcie w komentarzach, jak coś będzie, to na pewno to zaprezentuję. A na tą chwilę się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!
Feels like we're on the edge right now. I wish that I could say I'm proud. I'm sorry that I let you down. Let you down. All these voices in my head get loud. I wish that.